Cześć! Słyszeliście nowinę? Mam przygotowany apel na Dzień Niepodległości.
Super, uwielbiam wysyłać. Śpiewać każdy może, trochę lepiej lub trochę gorzej.
Daj spokój, to nie będzie kabaret, tylko apel na Dzień Niepodległości.
Mam talent historyczny ze strzykoszni słów muzycznych.
No właśnie, ja też mam pomysł.
To zagraj z nami w Chińczyka, może potem coś wymyślimy.
Witajcie! Widzę, że chętnie gracie w planszówki. Jeśli lubicie prawdziwe wyzwania, zapraszam Was do mojej gry.
A co to będzie? Scrabble, szachy?
Nie, to nowa gra dla znawców historii, ma tytuł Niepodległość.
Historia to chyba nie dla nas. Spróbujmy, ileż można grać w Chińczyka.
Też jestem za. Startuję.
A więc zaczynamy. Wybierzcie poziom gry. Poziom pierwszy, rok dziewięćset sześćdziesiąty szósty. Poziom drugi, rok tysiąc dziewięćset osiemnasty.
dziewięćset sześćdziesiąty szósty. Wiem, że to chrzest Polski, ale poza tym niewiele w głowie. To było tak strasznie dawno.
Tak, zacznijmy od niższego czasów. Wybieramy drugi poziom.
Znajdujecie się na starcie, jest rok tysiąc dziewięćset osiemnasty. Przed Wami pierwsze zadanie. Odgadnijcie, kim jest ta postać i przeprowadźcie z nią krótki wywiad.
Chyba wiem, kto to jest, ale nie chciałbym się pomylić od razu na starcie. Tak jak myślałem, to oczywiście Józef Piłsudski. Pora na pytanie.
Panie marszałku, jeszcze przed wybuchem pierwszej wojny światowej wiele pan wycierpiał. Pobyt w więzieniu, zesłanie na Syberię, czy to wystarczałoby? Mógłby pan wieść spokojne życie z rodziną.
Chłopcy, wybuch wojny, w której walczyli między sobą zaborcy Polski. To była okazja, na jaką Polacy czekali od tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku. Musieliśmy ją wykorzystać. Cały świat wtedy stanął do boju. Nie chciałem pozwolić, by w czasie, gdy na żywym ciele nosiłem ojczyznę, miano wyrywać mieczami nowe granice państw i narodów. Samych tylko Polaków przy tym brakowało. Nie chciałem dopuścić, by na naszych szalach losu panujących się nad naszymi głowami, na szalach, na które mieczem rzucono, zabrakło szanty polskiej. Nasza walka przyniosła wymarzony rezultat. Po stu dwudziestu trzech latach mamy niepodległą Polskę.
Ale jak teraz połączyć te święto? Mamy sto lat.
Y, musimy zadbać o granicę. Pomyśl, że przed nami jeszcze ciężka wojna z bolszewikami. Trudne są losy Śląska, Wielkopolski i Warmii, ale stworzymy żołd i silną armię. Zadbamy o gospodarkę i kulturę, stworzymy mocną Polskę, która zasilnie wiktoriować w powstaniach.
Panie marszałku, czy może nam pan powiedzieć, jak tak wytrwale udało się panu realizować marzenia poprzednich pokoleń?
Pamiętajcie, naród, który nie szanuje swojej przeszłości, nie zasługuje na szacunek braci i siostry, nie ma prawa do przyszłości.
Pierwsze zadanie zaliczone. Żeby pójść dalej, musicie rzucić kostką.
Ciekawe, jak zadziała. Trzymajcie kciuki za szczęśliwy los.
Co to było? Jakiś zamach?
Pamiętam taki film Śmierć prezydenta. To był zamach na pierwszego prezydenta powojennej Polski, Gabriela Narutowicza.
Nie możecie jednak liczyć na szczęśliwy los. Jak widzicie, choć Polacy odzyskali niepodległość, musieli się zmagać z wieloma konfliktami i poważnymi problemami. Żeby zyskać prawo do rzutu kostką, musicie wymienić trzy osiągnięcia Polski w dwudziestoleciu międzywojennym, z którym możemy być.